Kochani, każdy może z nas zastanawiać się, po co podejmować walkę o czystą miłość, o czyste serce. Tych codziennych trosk na tu i teraz jest tak dużo, tak bardzo jesteśmy słabi, a problemów jest mnóstwo. Zostawię Was z jednym pytaniem. Kto może w pełni wyprowadzić nas z wszelkich trudności? Komu zależy w pełni na nas? Kto kocha nas bez żadnych warunków, bez względu na to, co narozrabialiśmy w naszym życiu? Do kogo idziemy z problemami? Z natury jesteśmy wszyscy niecierpliwi, bo byśmy chcieli tu i teraz wszystkie rozwiązania. Uzdrowienie teraz, zmianę życia teraz, pracę, wyjście z problemów, uzdrowienie relacji, przemianę teraz. A jest jeden, który jest najmądrzejszy, który wie kiedy, jak wyciągać nas z różnych, najbardziej pogmatwanych sytuacji, najbardziej wypełnionych bólem chorób. Jest jeden, a Jemu zależy na tym, abyśmy przylgnęli do Niego, a On pragnie nam dać czyste serca.
On jest Panem sytuacji, tej, w której jesteś. Wierzysz w to? Chcesz zmiany, chcesz uzdrowienia? Odpowiedzcie proszę w swoich sercach. On jako jedyny da nam to, co jest potrzebne na tu i teraz, byśmy się nie pogubili bardziej, niż jesteśmy już pogubieni. Myślę, że nikt z nas nie może powiedzieć: wszystko jest super. Żyję w stu procentach tak, jak Jezus chce. Kocham Go całym sercem, czystym sercem. Dlatego może to zachęci Cię, aby rozpocząć walkę, w której to Jezus będzie nas oczyszczał z Duchem Świętym w obecności Niepokalanej i naszych świętych.